Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Fortnite i nie wiem, co dzisiaj będę robił, bo tak pomyślałem, że dawno nie wrzuciłem filmiku, więc wrzucę jakiś, ale tak pomyślałem sobie, że nie wiem, zagram solo, bo dawno nie grałem. Jak widzicie, mam sobie ten karnetu. Tak wolno sobie go wbijałem, muszę powiedzieć, tak jak widzicie, moje wyzwania nie są za mocno porobione. Tu mi już brakuje naprawdę mało, ale przy okazji może filmiku, tak, pokażę wam, gdzie jest litera T. I ta litera T, widzicie, ona jest, widzicie, pod tym mostem. Ta litera T, ona jest pod tym mostem. Jest pod tym mostem, więc pokażę wam ją. Bo czemu by nie? Tak to nie wiedziałem za bardzo, co nagrać, więc nagrałem. Pomyślałem sobie, że coś nagram dla was. Jak chcecie, to możecie, nie wiem, napisać, co mam nagrać z tego Fortnite'a, nie wiem, co wy chcecie, co ktoś z was chce. Nic. Że, nie wiem, jakaś challenge, cokolwiek. Bo widziałem na YouTubie, to trochę tych różnych challenge jest. No ja akurat, kiedy nie nagrywałem, zdarzyło się trochę rzeczy, więc mogę wam powiedzieć, ale no są to takie rzeczy, wiecie. Jedne ze znajomych, a drugie takie z życia. To pierwsze, co wam powiem, no to, że tak, pokłóciłem się z timidomini. Nie będę w ogóle pokazywał, co tam pisaliśmy i takie, no to było takie nie za fajne. Takie trochę chamskie. Więc ja będę dobry i nie będę wam nic pokazywał. Ten, co pisaliśmy, się pokłóciliśmy, tylko powiem wam, że się pokłóciliśmy, ja się pokłóciłem z timidomini i z Dawidem i teraz nie mam ich znajomych. Choć raz timidomini wysłał do mnie zaproszenia, przyjąłem, a teraz go nie mam, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi, ale no nie mam ich już znajomych. Więc wiecie. Ale nie wiem, może... Bo Dawid też napisał, jak grałem sobie raz, żeby napisał do mnie na wiadomościach, że jak będę, to bym do niego zadzwonił, a zadzwoniłem do Dawida, ale nie wiem, czy teraz jeszcze odzwonił, jak ja do niego tak zadzwoniłem, ale nie wiem, zobaczę później. A jeśli też chcecie jakieś filmiki po angielsku, to napiszcie po prostu. Po prostu napiszcie. Nie no, ja zginę, ale ja wam chcę pokazać tą literę T. To jest ten most, tak, to jest ten most tu.
Jakiś typ ze mną leci. On mnie pewnie zabije, on mnie na bank zabije, co nie? Widzicie to literę T. O! Uciekam tego typa, to jest jakiś szaleniec. Taki psychopata we mnie strzela. Ale widzicie, ta gwiazdka była przy tym moście tam na Piszczącej Puszczy. Ja już nic nie zdziałam w tej grze, wiem. Ale może jeszcze spróbuję się na nim zemścić, bo serio. Już nie mógł zabić, ale chociaż mógł we mnie nie strzelać, kiedy wygrałem gwiazdkę. To też było chamskie takie. Przyszedł. Ale go zabiłem! O, no i karma wraca, jak widzicie. Karma wraca. Ale serio, jak on mnie nie zabił. Ale karma wraca, jak widzicie. Chciał mnie zabić, ja mu nic nie zrobiłem, tylko sobie zebrałem literę T, żeby wam pokazać. No, chciał mnie zabić, no i karma wraca. Karma wraca. Okej, jakieś bronie tu mam. Nie za dobra, ale się uleczę. W tym domku lepiej, żeby nikt mnie nie zabił. No okej. Nie wiem, jestem ciekaw, nie wiem, czy timidomini, czy on do mnie pierwszy wyśle zaproszenie, czy ja do niego, że kto się pierwszy tak rozmyśli, nie wiem sam. Ja nie wiem sam, kto się pierwszy rozmyśli, kto pierwszy się przyjmie. Bo serio, teraz nie mam żadnych znajomych, choć nie mówię, to mi jakoś bardzo przeszkadza, no ale w wyzwaniach akurat, w wyzwaniach w Fortnite, defuzji, czyli do tego skina za setny stopień, czyli fuzji, no trochę mi to przeszkadza, bo tam są takie zadania ze znajomym, serio, tam są z towarzyszem jakimś i jeśli możecie i ktoś się zna na tym, no napiszcie w komentarzach, czy jak jest na przykład towarzysz pisze, że nie wiem, ulecz towarzysza, to się liczy jakieś randomy na randomy po prostu, jak bierzesz na oddziały i zupełnie oddział jesteś sam, to czy randomy to też się liczą? Powiedzcie mi, bo wtedy bym mógł na randomach to zrobić, czyli po prostu ci wiecie, randomy. Bo jak na randomach się to liczy, na losowych ludziach to by było fajnie. Bym mógł tak zrobić. Ale nie wiem. Ale serio, dobrze, że nie widzieliście tej kłótni.
To dobrze, naprawdę. Bo chyba byście nie chcieli widzieć, co tam się działo na tej kłótni. Nie będę mówił, kto kogo, jak to niektórzy mówią, pocisnął. No ale no stało się, że ktoś kogoś pocisnął i ktoś się z nas zwyczajnie zdenerwował. Nie powiem kto to, może to ja, może to timidomini, ale to na pewno nie daje, bo z nim nie pisałem, bo on gra na Xboxie. Lepiej nie zgadujcie, bo pewnie nie zgadniecie. Bo i tak jak zgadniecie, to napiszę, że nie. Nie wiem sam, ale nie, jak zgadniecie to. Ale ja bym wolał, żebyście nie zgadywali. Okej, ja już idę do strefy. No kto we mnie strzela? A, mam potkę. Ja nie wypiłem. Wait, wait, wait. Gdzie to? Gdzie czekaj tu. Wypiję. No i kolejny news, taki mały, nie... No co we mnie strzelasz, człowieku, co ja ci zrobiłem? Pij szybko tą potę. Co ja ci, człowieku, zrobiłem? Nawet nie wiem, gdzie jesteś. Kolejny news, który, nie wiem, może wiecie, może nie. Bo chyba w jakimś tam odcinku może mówiłem. No. No czemu? Ty za mną pewnie jest typ. Nie no, dzięki. Dzięki, że musieliście się tak na mnie uwziąć. Dzięki. Super, to jest drzewo, które mi wszystko zasłania. No, czemu? <clears throat> Trudno, wyjdę. Zabiję mnie, trudno. I tak, jak widzieliście, mój start w tej grze nie był jakiś super, serio. Mój start nie był jakiś super. Ale tak. Kolejny jakiś news.
Jest taki, że niedawno, bo tak z miesiąc, 2 miesiące temu, zacząłem trenować, to są jakby trzy sztuki walki, ale to jest na jednym treningu uczymy się trzech sztuk walki. To jest jiu-jitsu, brazylijskie jiu-jitsu i MMA, więc tak. Zacząłem trenować MMA, brazylijskie jiu-jitsu, no i jiu-jitsu normalne. I szczerze powiem, no nawet fajnie jest tam. Mamy fajnego nauczyciela. No serio, nawet fajnego nauczyciela. No okej, ja się będę tu rozglądał i pomyśleć, czy jeszcze mam jakieś newsy takie dobre, wiecie. Nie żadne jakieś bardzo złe newsy wam do powiedzenia. Sam nie wiem. Nie, chyba już nie mam żadnych newsów, ale... A serio, nie wiem jak ta kłótnia się skończy, bo już chyba z timidomini i z Dawidem. Znaczy już z Dawidem jest już trochę lepsza sytuacja, bo on chyba... Znaczy on mi chyba coś napisał tam wiadomość właśnie, że odzwoń. Więc nie wiem, ale z timidomini to od tej kłótni to się... Okej. Oczywiście jak zawsze typowo muszę mieć mało HP. Super, dzięki. Się obudować, żeby nikt mnie nie strzelił, no i wywalam niepotrzebne rzeczy. Biorę rakietnicę. No że się nie będę uleczał, bo to nawet nie ma sensu. Po co mam się uleczać, nie wiem. 2 HP mam uleczyć. A, no to już wiem, skąd ty idziesz do mnie. Po co weszłeś do wody? Po co ty weszłeś do wody? To nawet takie wchodzenie do wody nawet nie ma sensu. I drugi jakiś ochotnik.
Okej, ja mam jeszcze wyzwanie, żeby zniszczyć budowlę przeciwnika. Jeden kill zdobyty. Co? Aha, nie no, super. Ale mój start był super, co nie? Ja teraz praktycznie w nic nie gram, tylko oglądam praktycznie YouTube'a, bo nie wiem, wszystkie gry są nudne. Fortnite, no ale moim zdaniem należy do tych nudnych gier. I nie ma nic wielkiego do zaoferowania. I się nudzę przy Fortnite. A we wszystkich innych grach się też nudzę. W Minecrafcie się nudzę. Minecraft jest taki, moim zdaniem w Minecrafcie jest takie coś, że tak popularniejsi youtuberzy im cały czas wydropują diaksy. Bo jakoś ja robię wszystkie poradniki, żeby zdobyć diamenty, a dzięki temu poradnikowi przez, nie wiem, 20 godzin zdobyłem 8 diamentów. Nie mówię, że jednego dnia grałem 20 godzin, tylko ogólnie od czasu, kiedy zacząłem robić ten sposób, to zdobyłem 8 diamentów. A już dawno robię ten sposób, więc... A jakiś youtuber, który też robi sposób, ten ma całą diamentową zbroję. I ma 9 milionów subów. Jest... I nie jest z Polski. Nie no, super, co nie? A nie wiem, jak to się dzieje naprawdę. Ja w ogóle mam takie coś, że raz oglądam zagranicznych youtuberów, raz polskich. Tak różnie. Okej, gdzie polecieć? Polecam ten zalew. Zagram dwa razy, bo czuję, że to będzie zbyt długo trwać. Ale nie wiem, widzowie, jak chcecie, żeby był kolejny filmik, jakiś taki, nie wiem, może ciekawszy, bo ja nie wiem, co już robić w tym Fortnite, to możecie napisać w komentarzu, co chcecie i ja to zrobię. Cokolwiek mogę, nie wiem, zrobić jakiś challenge. Tylko nie challenge typu, nie wiem, ukradnij kartę kredytową i kup fałdolce. Nie. Tylko, nie wiem, challenge, Tylko szare granie challenge, tylko rzeczy, tylko wyłowione rzeczy challenge. W tym stylu, a nie challenge. Kup podarunek komuś tam, ukradnij kartę kredytową, kup fałdolca albo kup jakiegoś słabego skina, albo jakiegokolwiek skina. No to będą takie słabe challenge, bo te fałdolce, mówię wam, te fałdolce, które mam, a mam ich no nawet sporą liczbę, to ich nie kupowałem. Sobie na ratowaniu świata zdobyłem. Ratowaniu świata sobie zdobyłem i nie wiem, co kupić. Czekam na tego misia takiego świątecznego. Na panią misię świąteczną XD. Nie umiem tego mówić. Kiedyś to lepiej mówiłem. Ale czekam na świąteczną panią misię. Okej. Okay. Skina w ogóle dziwne usta, naprawdę. Okej. No pewnie niedługo, bo już niedługo jest przerwa świąteczna za około miesiąc. No to zacznę, tak czuję, że już zacznę wtedy próbować robić animacje, bo będę miał kanał z animacjami, który jest szansa, żeby prowadził po angielsku, tak. Żeby prowadził ten kanał po angielsku. I na tym kanale nie będę sponsorować tego kanału i nie powiem, jaki to kanał, bo nie chcę za bardzo, żeby ktoś wiedział, skąd jestem i takie inne. Więc pewnie niedługo, znaczy nie tak niedługo, może za rok, 2 lata, stworzę kanał z animacjami i pewnie będę to nagrała po angielsku, no bo jak nagrywam po angielsku, to ma się więcej wyświetleń, ale ktoś pewnie sobie powie, no ale na przykład teraz, niedawno nagrałem film po angielsku i jakoś miałem tyle samo wyświetleń, co nagrywam po polsku, bo trzeba jakiś taki dobry filmik nagrać. Taki serio, na przykład, nie wiem, animację. Super, jest tu jakiś typ. Za chwilę wyjdzie i on tu za chwilę wyjdzie i będzie miał surprise'a. Co on tam niszczy? Ja z tej kryjówki nie wychodzę, dopóki nie przestanę go słyszeć. Nie go nie słyszę. Nie słyszę.
Co on tam niszczy? On chyba... Nie, on samochody na dole niszczy. No, on samochody na dole niszczy. Trudno, idę do niego, zginę, ale... Idę do garażu, on jest na bank garażu. Ja na bank zginę. Gdzie on jest? Gdzie jest strefa? Trochę daleko. Więc ja zacznę tam iść. O! A, to jest bot. Okej. Ulga. Tylko tyle powiem. Choć nie wiem, czy to był na pewno bot, bo mnie obserwował, a chyba boty nie obserwują. Nie wiem. Okej, idę. Okej, tam jest motorówka, to przyda mi się. Tam jest próba na salsa, ale nie chcę jej robić. Tam jest typ, którego może zabiję, bo gdzie dwóch się bije, ten trzeci korzysta, a ja jestem akurat ten trzeci. Nawet ja jestem chyba... Okej. Czy ja jestem... Myślałem, że jestem słaby. Ale widać, że jestem słaby, ale nie aż tak bardzo. Dobra wiadomość. Okej. 3 kile. To jest dobry znak.
To jest jeszcze drugi typ. Zbieram to wszystko. I idę. Tam jest typ, który mnie widzi. Typie, ja myślę, że... No, nie trafisz we mnie, typie. No, wiem, trafiłeś we mnie. Nie, proszę, nie gin od strefy. Ja go nie trafiam. Super, skoczył sobie tam. Idę po ciebie. Wow, to działa! On tam jest, on ucieka, on mało HP. Ja go nie zabiję. Idę po ciebie, typie. Zabijesz mnie, wiem. No i mnie zabił, mówiłem. To był spocenie. No ale serio, to musiała być dziewczyna? Albo to był jakiś, jak to powiem, lamus, bo uciekał. Chociaż nie byłem lamusem. XD. No i to było na tyle, bo już pewnie ten filmik trwa z godzinę albo pół. Więc pewnie to będzie na tyle. Ale nie, wiecie co? Jeszcze zrobię jedną rzecz. Jeszcze zrobię jedną rzecz. Tryb kreatywny, wziął serwer. Pamiętam, jak w tych dawnych filmikach jeszcze robiłem miniaturki jakieś takie, wiecie. Ale wtedy tak na serio, kiedy robiłem miniaturki, to były czasy, kiedy mi się najfajniej nagrywało. Najfajniej, bo jeszcze to były czasy Minecraft Survival, którego nie było pewnie od 3-5 miesięcy. Minecraft Survival. Minecraft Survival, ale no... Wiecie. Wow, oni zrobili nowe studio tu. Jakby studio. O. To jest tam jest... O. Jaki świat.
No okej. Może zobaczę, jakie są różnione mapy. Zobaczę sobie. A, okej. Ja nie chcę rejsów. Ero. A, okej. Ale nie, ja pójdę na mój świat. Pokażę wam walki. Zbudowałem taki świat, gdzie no się walczy. Jak sam tytuł mówi. Okej, ładuje się. I tak widzicie moja mapa. Która jest fajna. Moim zdaniem jest fajna. Aż tylko jakiś piękny widok na to wszystko. Ustawienia. Interfejs. Okej, czekajcie. Czemu nagle tak dużo rzeczy widać? Okej, to rozpocznę grę. W takim razie, żeby jeszcze mniej rzeczy było widać. No, teraz trochę mniej widać. Wow. Strzelanie będzie trudne. Nie będzie trudne. Okej, widzę, więc tak. To było na tyle z dzisiejszego odcinka. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubujcie i napiszcie, co chcecie kolejnego. Pa, pozdrawiam tatę, wszystkich, babcię, dziadka i wszystkich. No i pa! Do zobaczenia. XD, pa.